Hello, witajcie w kolejnym filmie, ja jestem Perix i ponownie jesteśmy w gierce I'm on Observation Duty. Pamiętacie może w pierwszym odcinku zdarzyła mi się bardzo dziwna sytuacja, otóż kliknąłem taki pewien guziczek na takim, takim plakacie, kartonie.
Balcony. three thirty. Input.
Ten guziczek prowadził do pewnej rzeczy w tej grze. Otóż sekretnego zakończenia. Także my sobie przegramy w sumie tą część gry, ponieważ musimy trafić na ten nasz, nasz, nasz taki ten guziczek i się skupmy po prostu na grze, no. Tak jakbyśmy normalnie grali. To się, to się wszystko w swoim czasie wyjaśni, muszę tylko uważać, żeby nic mi tutaj nie wyskoczyło w nieodpowiedniej chwili, żebym tego nie popsuł, ok? To, to, to jest, to jest podstawa. Ogólnie to też ostatnio zacząłem dość częściej streamować na YouTubie, więc jeżeli yy, nie byliście jeszcze na żadnym live'ie, możecie wbić. E, Po prostu walnijcie sobie dzwona, żeby być na bieżąco i wtedy dostaniecie powiadomienie o streamach, które będą się pojawiać. Yy, Wspólnie tam sobie gramy. Ostatnio też ogrywałem właśnie I'm on Observation jedynkę, bo chciałem spróbować ją przejść. Nie udało mi się co prawda, ale i tak miałem wyjątkowo dużo wykrytych anomalii. No dobra. A my mamy dopiero szesnastą sekundę, minutę. Nie, to, jest, to są minuty. szesnasta minuta, jeszcze nic się tutaj nie będzie raczej dziać. O, mamy, ktoś tam, kolega siedzi. E, to jest, to jest, to jest, to jest, to, to jest outside i mamy tutaj, to jest other, ponieważ to nie jest ani duch, ani, ani inny coś dziwnego. To jest other, to na live właśnie miałem i zastanawiałem się, co to jest, bo to nie był ani intruz, ani duch, to jest po prostu jakiś manekin. I to trzeba dać jako rzecz inna. Jaja se robicie? Ostatnio other mi zadziałało, to może to jednak duch tym razem, bo... Hello? Dawałem na to other. Działało. Może chodźmy na inną kamerę, bo czasem właśnie przegrywałem grę, bo się patrzyłem za długo na ducha. A chyba nie powinienem. Jak nie duch? No to co tam siedzi? Intruz. Albo nie, extra object może, a nie other. Shit. E, chyba to przegramy dość szybko, bo nie mogę robić tyle błędów, bo zaraz przegram od razu, tak od pstryknięcia ktoś przyjdzie i mi przywali w ryj. Okej, to był ekstra obiekt. Ach, super. Nie wiem też do końca, w którym momencie ten easter egg się pojawia. Czy to dopiero może po pierwszej godzinie, czy to... Nie wiem, w sumie będę musiał za chwilę spoglądać na ten guzik. I muszę go kliknąć i tam dostanę informację, co muszę zrobić, żeby to wykonać.
Mamy pierwszą godzinę. Jeszcze... O, jest, już się świeci. Dobra, klikamy.
Balcony. three thirty. Input. Year. Of. Mandela's death.
I teraz dostaliśmy informację, że o trzeciej trzydzieści mamy pójść na balkon, zgłosić y, raport o anomalii input i mamy wpisać, podać datę, nie wiem co trzeba będzie zrobić, śmierci kogoś tam, zapomniałem, zap-, nie zasłyszałem imienia, no coś tam my. Zastanawiam się też, czy na obrazach przypadkiem jakieś dodatkowe rzeczy się nie pojawiają. W sensie nie, że zmienia się cały obraz, tylko że właśnie jakaś, jakaś, nie wiem, że już załóżmy, że tego tutaj fotela by na obrazie nie było, tak? I on się pojawia. Interesuje mnie, czy też jest taka anomalia, która to może sprawić. Mm. Bo też nie wydaje mi się, że wcześniej przegrywałem. Przecież... Prze o, wow, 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 wow. Spokojnie. Ja imprezujecie mi tam na śmietnikach, proszę wyjść. Ja tam, ja tam będę musiał to sprzątać po was. No come on, ludzie, szanujmy się. Uwaga, dochodzi już powoli druga godzina. A my musimy być w gotowości, żeby odpalić nasz secret ending. Hmm, tylko nie zrąbać tego, no. Boję się, że coś ominę, naprawdę. Kinda stresik? Bo nie wiem, co mnie jeszcze czeka. Dostałem tylko cynk mniej więcej, skąd uzyskać ten secret ending, ten sekret cały. Okej, druga godzina. Tak, czy to krzesło tak stało? Chyba tak. Wydaje mi się, że tak, tam było tamto krzesełko. Nic tutaj, żadnych cieni, żeby mi tutaj się nie zrąbało, nic. Nie chcę tego przegrać. Naprawdę. Chcę to zrobić za pierwszym razem. W ogóle chciałbym zwrócić uwagę... O, czarna dziura. Czarna dziura chce mi łóżko zacyganić. Cyk, nie dla psa. Okej, super. W ogóle chciałbym też powiedzieć, że e, nagrywam to telefonem, ponieważ nie mam aparatu i jestem dość ciekaw, jak wyjdzie jakościowo moja, moja kamerka tutaj. Hello. Okej, kolejna anomalia naprawiona, jest super. O! Oh my god! Oh my goodness! Święta toaleta, czekajcie, ona zaczyna lewitować. O! Na takim sraczu się wysrać i polecieć do nieba? To jest coś. O, krzesło się ruszyło. Nie, żaden warning za dużo. Nie, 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 nie. Krzesło się ruszyło, ja, ja to jeszcze uratuję. Ja tego nie przegram. Object movement w kitchen. Krzesło właśnie się na moich oczach ruszyło. Nie ma bata, nie, nie, nie wydymacie mnie. Ja to za pierwszym razem chcę zrobić. Znowu jest ta dziwna kropka. Jej tu wcześniej nie było, ja nie wiem, co mam z tym zrobić. Balkony. Balkon, outside i dajmy other. Tutaj znowu ta kropka, z nią miałem problem. Usunąłem ją.
Chyba się udało. Udało się, tak? To było Oder. Ten obraz się nie zmienił? Te schody? I ta kropka to nie było to. Shadow, anomaly, object movement, object disappears. Intruz, extra object. Dajmy extra object, może to jest jakiś podsłuch, kurde. Ja to muszę zlikwidować. Nie? Dobra, mamy trzecią. Jest trzecia. Jeszcze tylko trzydzieści. Trzecia trzydzieści i mamy to. Wytrzymajmy, ale znowu jest ta kropka, ja nie mam pojęcia, co to jest. Object move. Nie ma cygara. Okej, cygaro znikło, to może dlatego, tak? Może tu leży to cygaro, ja nie widzę tego. Ale cygaro nam wyparowało. Na szczęście to zauważyłem. Błagam. Okej. Naprawione. Ale ta cholerna kropka nadal pewnie tam jest. Nie, znikła, czyli to było to cygaro, ja wcześniej tego po prostu nie widziałem. No kurde, to jest chamstwo. Chamstwo największe. Jeszcze tylko cztery minuty. O, już tylko trzy. Jesteście gotowi? Zaraz to się stanie. Zobaczymy, co nas czeka. Minutka. Dobra, już mogę tutaj czekać. Czy jeszcze nie? Jest, mamy to. Eee, input, pojawiło się. Cyk. Jak przegrałem? Powaliło was. Nie, walcie się. Walcie się. Zabijcie mnie, proszę was. Dobra, zreportowałem. Uwaga. Wpisujemy kod. Eee, dwa tysiące trzynaście. Excuse me. Okej. I co się... Otwórz swoje oczy. Okej. Yes. To dajmy... Halo? O. I co? I, i to był cały se... O, uśmiecha się. On się uśmiecha. Tak... What?
Czemu to zrobiłeś Timothy'emu? No! Spad... Aha. Okej. Nie wiecie, jak długo zajęło mi nagrywanie tego, aż godzinę, więc myślę, że wam się podobało takie sekretne zakończenie i to raczej będzie na tyle z gierki I'm on Observation Duty jedynki. Jeżeli będziecie chcieli kolejną część, może dwójkę, trójkę, a za niedługo już nawet czwórkę, to napiszcie w komentarzu i zostawcie łapeczkę w górę. Także ta gra była po prostu dziwna, a ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, no i cześć.